Dobra, niech leci. Wybiorę chłopa. Jedna gierka nikomu nie zaszkodziła. No to jedna jest tylko. Tak zwana jedna. Ostatnia. Oj, dobra, to co, Szarokora znowu? Nie, weźmiemy sobie to może, co? I zrobimy mocarza, który będzie bufowany wszystkim. Chociaż ja nigdy nie grałem bananowym gościem. Ty, ej, wezmę muklę. Nie grałem nigdy chłopem. Dawać. Serio, nigdy nie grałem bananem. Dawać, gramy bananem. Coś, co przywołuje, coś, co przywołuje.
Siedmiu nowiutkich przeciwników.
Nie, nic.
Wszyscy gotowi?
Nie ma nic, co przywołuje. Do tego weźmiemy. Ty, a może lepiej by było w pierwszej turze w ogóle wziąć banany? Nie gra się nim tak? Nie, chyba nie, nie? Nie, chyba tak się nim nie gra. Dobra.
Nie mów innym, ale trzymam kciuki za ciebie. Głowa do góry. Zdarza się nawet najlepszym.
Jak na małego robota potrafię nieźle przywalić.
Takiego bym bydlaka zrobił.
Świetnie sobie radzisz.
Trzymaj te banany, mówisz? Może faktycznie.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Zrobię to, nie? Czyli to sprzedajemy.
Dobrze będzie zobaczyć ich wszystkich w akcji.
Level.
Może banany są lepsze niż te... <laughs> Nie, no dobra, to było głupie, dobierzemy banany. Banany są lepsze niż ten. Banany są lepsze niż jeden kotek. <laughs>
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Tam miss jeden golda było.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Mówicie, że zawsze Hero Power. Hmm. A ile mogę mieć tutaj na ręce kart? Tyle, ile normalnie w grze? dziesięć?
Wynajmij rekruta, póki możesz.
Dobra. Bo nie wiem, jak się nim gra, szczerze mówiąc, nigdy nie grałem tym Harambe. Jest szansa na drop dużego banana? Chyba nie, czemu? Jest takie coś w ogóle?
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Chyba level i roll. Level roll. Banan? Jest! O, this is big banana! Ale to jest wielki banan! Dobra. Potężny banana. Przegranko. Ale spoko.
Musimy boską tarczę dać, wiecie? Musimy znaleźć boską tarczę. Gdzie jest boska tarcza? Na trzecim? Nie, na czwartym. O, dobra, jedziemy mu?
To dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Jedziemy z chłopem i, i tego weźmiemy. Tego bierzemy. Tego bierzemy.
Dobrze będzie zobaczyć ich wszystkich w akcji.
Hero Power. Uuu! I robimy potężnego wariata z niego? Dobra, robimy potężnego bydlaka. Dobra. Ale bydlak zjadł bananów, co? Że się nie zżygał. Że się nie zżygał, to jest niesamowite. Bułka z bananem. <laughs> Daję mu Sprite'a. Ble!
Świetnie sobie radzisz.
No, zajebiście. U, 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 u! U, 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 u!
Głowa do góry. Zdarza się nawet najlepszym.
Ha.
Świetne zagranie. Ciekawe, jak to się dalej potoczy.
A to nie jest agonia. To nie jest agonia, ale i tak najwięcej daje. Chociaż bym musiał mieć jakąkolwiek agonię. A nie chcemy po prostu go sprzedać? Tragedia. Go żywiołaki. Nie no, ja to przepalę na Hero Power chyba.
Pochłonie cię plaga!
Dobra, graj.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
No ja nie wygrywam, no, bo ja jestem w, w tyle, ja teraz mam jednego stronika tak na... O Jezu, najgorzej. Ja pierdzielę, boska tarcza zlazła na takim gównie. No R N G nie jest po naszej stronie zdecydowanie dzisiaj, kochani. Boska tarcza na jeden jeden zlazła. Nie, no ten ba... Powiem wam, że ogólnie spoko. O.
Jak się wszyscy tłuką!
To jest okej. To jest okej. To jest okej. To jest, to też weźmiemy. Hero Power. I tego mecha też weźmiemy. I robimy tak. W jajo teraz ładujemy, czy nie?
Komu złomu, bo idę do domu.
Nie, wszystko w tego. Dobra, ty grasz pierwszy. E, za każdym razem, gdy przyzywasz mecha podczas walki. Dobra, czyli mecha teraz przyzywaj. E, mecha tak, mecha tak. Tak bym to zrobił. Graj pan. Ale cztery trzy nie przyzywa mecha losowego, więc nie wiemy, czy on jest mechem.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Umył włosy snaku, wow. Patrzcie, co zrobimy. Wow. Serio, serio. Dobrze, nice. Bardzo fajnie. Nice. Chyba Lethal nawet mamy.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Chyba Hero Power zawsze. Uuu, wielki banan. Dobra. Mm, tego cztery trzy, znaczy wezmę go, żeby najwyżej trójkę zrobić.
To bierzemy.
Może nie jest to najsilniejszy stronnik, ale da z siebie wszystko.
Tylko co sprzedać? Nic nie mogę teraz sprzedać. Muszę trójkę zdobyć teraz. No. No bo te gówniaki bufują mi tego. Tego? Out? No dobra. Roll. Senseja weźmiemy, chociaż nie wiem. Dobra, sensei. No i co? No i sprzedajemy. No i... A w sumie po co go sprzedałem? No ale dobra. No ale dobra, niech jest. Niech się dzieje wola nieba. No i dobra, no.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Czy mam spore? No chciałbym wygrać teraz ten meczyk. Zobaczmy. No jest duża szansa, nawet jest szansa na lethal. Boom, bardzo ładnie. Boom. I pięknie, i boska tarcza wchodzi. O. I pyk. No szkoda, że ten zginął, ale tak czasami bywa z tym R N G. R N G nie wybiera. Spoko. Niestety nie ma lethala.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
To... Big Banana, Big Banana. Tu już chyba musimy level zrobić, tak mi się wydaje. I po prostu zrobimy level, sprzedamy wariata, kupimy senseja,
Zbliż się.
zrolujemy.
Posłuchaj.
O, i tu już są, to są fajne rzeczy. To są fajne rzeczy, tylko teraz kogo bufujemy? Jajo dalej bufujemy? Dawaj, Studio Jajo. Studio Jajo bufujemy. No ja bym jajo tak zbufował. No patrzcie, jakie potężne to już jest jajo. To jest takie... Właśnie, a propos jaja, niedługo Wielkanoc. Ty, wiecie, ja mam normalnie déjà vu. Jeszcze rok temu była ta Wielkanoc, taka w sumie ona odwołana była. A tu znowu Wielkanoc. Ciekawe, czy znowu ją odwołają. Aha. Zaraz drut. Andruty jem. Znaczy andruty, te oblaty śląskie.
Świetnie sobie radzisz.
O. O kurde. Tu będzie problem. Bardzo dobrze, że się rozbił na tym. Ojej, ojej! Kurde, ej! Uspokój się, gościu. No nie, no uspokój się, ej! Jutro, whisky.
Pamiętaj, co się nie zabije, to cię wzmocni.
Jutro na YouTube. Dobra, wiecie czego szukamy? Szukamy boskiej tarczy. Dokładnie. Dokładnie tego szukaliśmy. Plus to sprzedamy. Albo, albo robocika już. Dobra.
Też mi się nie podoba. Masz tu trochę złota za fatygę.
Jajo ma boską tarczę. Ten by musiał mieć jeszcze wariat więcej. Chociaż on jako pierwszy atakuje, to słabo. To chyba, że jajo później, nie? Nie, bo on ma taunta. Dobra, to ten. Mógłbym tego kupić na później. Kurde, brakuje mi jednego teraz. Dobra, bierzemy to. Bierzemy to i tyle. Zobaczymy, co się wydarzy.
Świetnie sobie radzisz.
Super, takiego smaka narobię, że weekend trzeba będzie zrobić. No, mam nadzieję, że kurde ci wyjdzie elegancko, nie? O nie, bydlak. No nie, przegraliśmy. Niestety, moi drodzy. Niestety. Niestety.